Kojarzysz pewnie swoje początki na LinkedInie. Ludzie mówili jeszcze te trzy lata temu, że tak tutaj to ludzie trochę tak trochę jakby mieli kij w tyłku, tu się nic nie dzieje, tutaj w ogóle nie ma żadnych dram, tu w ogóle po co tu być, taka sztywniacka atmosfera.
Mm. Tak, zdecydowanie. Mhm. A poza tym gdzie mi gdzie mi do nich?
Tak, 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 no oczywiście, wszystkie tuzy biznesu, gdzie ja tutaj pomiędzy nimi.
Wiesz, gdzie mi do nich? Tak. Tak.
No ale to niestety jest smutna prawda o, o tym, co było przez lata nam pompowane, kiedy myśmy w, od tego socjalizmu próbowali w ten kapitalizm bardzo szybko wchodzić, to niestety trzeba było niszczyć, żebyś ty mogła przetrwać wyścig szczurów, ten ludzie wykań- po głowach innych skaczący i nagle, wiesz, ludzie dojechali do czterdziestek, pięćdziesiątek, wiesz, obrócili się za siebie, mówią, kurde, co ja robię, nie?
Mhm. Mhm. Pięćdziesiątek też. <chuckles> Tak.
I może by spróbować, to może spróbuję inaczej.
Można inaczej.
Tylko te jeszcze pięć lat temu, kiedy zaczynaliśmy z tą społecznością Human, human to Human, trochę nie było takiego, dobra, ale to znaczy, że jak, nie?
Mhm.
A teraz ludzie mówią, czytałem o tym human to human, czy tam kolega, koleżanka jest, gdzie to się trzeba tam coś zapisać, nie?
Zapisać.
I mówię, kurde, nigdzie.
Mhm.
Wiesz, że normalnie jak masz to w sobie, to zaczynasz komuś pomagać i w niczym się nie musisz zapisywać, bo tutaj
Mhm.
Tak.
nie ma szefów, nie ma grup, nie ma jakiegoś opłat, nie ma, wiesz, bo wiesz, czytasz, sekta Banaszkiewicza, nie?
Opłat żadnych miesięcznych.
Oj tak.
No, sekta to jest gra, mafia, sekta to jest gra na jedną osobę, na guru sekty, a tu wszyscy grają na wszystkich.
Mafia. Aha. Tak. Mhm.
Tak.
I tutaj nie ma najbardziej wygranej osoby, absolutnie. Nie wiem, kto najbardziej wygrywa.
Mhm.
No, ty masz dużo, nie wiem, Ania Cieciórska, można powiedzieć, ma dużo, ale z drugiej strony i Radek Cieciórski ma dużo.
Mhm. Tak. Ja wygrywam. <laughs>
I wszyscy mają dużo i każdy, kto przychodzi i najpierw chce dać, bardzo dużo dostaje.
Tak. Tak.
Natomiast trzeba najpierw zacząć traktować ludzi jako ludzi, a nie lidy, co było nam przez lata niestety strasznie mocno wtłaczane, że to jest lead,
Mm.
Tak.
traktuj go newsletterem, będzie dobrze.
Na szczycie nikt nic nikomu nie sprzedaje.
Tak.
Tak, a później biznesy się z tego robią cudowne.
A wszyscy wyjeżdżają z biznesem. To jest wspaniałe.
Tak.